Chcesz zaoszczędzić swój czas i innych pasażerów? Pokażę Ci krok po kroku, jak zakupić bilet w biletomacie. Naciśnij na ekran, by rozpocząć proces zakupu. Wybierz swoją stację docelową. Wybierz typ oraz liczbę biletów. Jeśli dodałeś bilet ulgowy, wybierz procent jego ulgi. Następnie wybierz rodzaj Twojej ulgi. Jeżeli potrzebujesz bilet specjalny, zaznacz go. Wybierz formę płatności. Teraz wystarczy tylko zapłacić. Odbierz bilet i zajmij swoje miejsce. Pamiętaj, żeby zawsze mieć dokument potwierdzający Twoją ulgę. Miłej podróży i do zobaczenia! Koleje Wielkopolskie łączą Wielkopolskę.